Mediacja to proces, który może pomóc w rozwiązaniu konfliktów w sposób polubowny, bez konieczności angażowania sądów. Jest to szczególnie cenne narzędzie, które pozwala zaoszczędzić czas, pieniądze oraz stres związany z długotrwałymi postępowaniami sądowymi. Mediacja to proces, w którym naturalny, neutralny mediator pomaga stronom konfliktu osiągnąć porozumienie. Mediator nie narzuca swojego rozwiązania, ale wspiera komunikację między stronami, pomaga w identyfikacji ich potrzeb i interesów oraz w wypracowaniu wspólnego rozwiązania konfliktu. Proces ten jest dobrowolny, co oznacza, że obie strony muszą wyrazić zgodę na udział w mediacji. Zalety mediacji to szybkość. Mediacja jest zazwyczaj szybsza niż postępowanie sądowe. W wielu przypadkach konfliktu można, konflikt można rozwiązać w ciągu kilku spotkań mediacyjnych. Koszt. Mediacja jest często tańsza niż proces sądowy, a w przypadku bezpłatnej mediacji koszty są dodatkowo minimalizowane. Prywatność. Postępowanie mediacyjne jest poufne, co oznacza, że szczegóły konfliktu nie są ujawniane publicznie. Kontrola. Strony mają większą kontrolę nad rozwiązaniem konfliktu, ponieważ same wypracowują porozumienie. Relacje. Mediacja pomaga w zachowaniu i poprawie relacji między stronami, co jest szczególnie ważne w konfliktach rodzinnych czy też sąsiedzkich. W Polsce są dostępne programy nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego oraz nieodpłatnej pomocy prawnej. Programy te mają na celu wsparcie osób, które nie są w stanie ponieść kosztów prawnika, a potrzebują pomocy prawnej lub poradnictwa w zakresie różnych problemów życiowych, zwrócić się do takich doradców. Nieodpłatna mediacja jest prowadzona w ramach tych programów.
Nieodpłatna mediacja kierowana jest do osób, które znajdują się w konflikcie i nie są same w stanie rozwiązać zaistniałego problemu. Nieodpłatna mediacja prowadzi, nieodpłatną mediację prowadzi mediator, który pomaga stronom dojść do porozumienia bez potrzeby angażowania sądu. Nieodpłatna mediacja jest rodzajem polubownego rozwiązania sporów. Prowadzona jest w ramach nieodpłatnej pomocy prawnej oraz poradnictwa obywatelskiego. Celem mediacji jest wypracowanie rozwiązania między stronami konfliktu poprzez dialog z udziałem naturalnego mediatora. Mediator może też pomóc uczestnikom w sporządzeniu projektu umowy o mediację, wniosku o jej przeprowadzenie przed sądem, wniosku o przeprowadzenie mediacji w sprawie karnej lub wniosku do sądu o zatwierdzenie ugody, która została zawarta wcześniej podczas mediacji. Nieodpłatna mediacja kierowana jest do wszystkich, którzy znajdują się w sytuacji konfliktowej i pragną ją rozwiązać pokojowo. Odnosi się to także do przedsiębiorców, którzy prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą oraz nie zatrudniają pracowników. Osoba występująca o mediację musi jednak spełnić warunki skorzystania z systemu nieodpłatnej pomocy prawnej bądź nieodpłatnej pomocy obywatelskiej. Może zostać przeprowadzona zarówno na etapie przedsądowym, jak i podczas trwania postępowania sądowego, o ile sąd nie skierował jeszcze stron na mediację w tej danej sprawie. Zapisać się na bezpłatną mediację możemy telefonicznie poprzez specjalny powiatowy numer do zapisów. To jest ten sam numer, na którym można zapisać się na bezpłatną poradę prawną bądź obywatelską. Możemy również elektronicznie poprzez pisząc na podany przez powiat adres mailowy zapisać się lub zapisać się przy pomocy formularza dostępnego na stronie, na stronie internetowej. To jest zapisy n p kropka m s kropka gov kropka p l bądź osobiście w starostwie powiatowym, bądź również podczas porady w punkcie nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego bądź nieodpłatnej porady prawnej. Najprościej możemy zapisać się na bezpłatną, bezpłatną mediację poprzez zapisanie się na bezpłatną poradę obywatelską i prawną i podczas spotkania możemy poprosić doradcę o pomoc w sporządzeniu wniosku o mediację. Podczas przygotowania wniosku o mediację będziesz poproszony o wypełnienie oświadczenia, w którym deklarujesz, że nie możesz, nie masz możliwości poniesienia kosztów odpłatnej pomocy prawnej. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą wykonującym jednoosobową działalność gospodarczą, to dodatkowo będziesz poproszony o pisemne oświadczenie, że nie jesteś w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej oraz oświadczenie o niezatrudnianiu innych osób w ciągu ostatniego roku oraz o przedstawienie wszystkich zaświadczeń o pomocy de minus oraz pomocy de minus w rolnictwie lub w rybołówstwie otrzymanej w roku, w którym ubiegasz się o nieodpłatną mediację oraz otrzymane w ciągu dwóch lat poprzedzających ją lat podatkowych albo oświadczenie o wielkości tej pomocy otrzymanej w tym okresie, albo oświadczenie o nieotrzymaniu takiej pomocy w tym okresie. Nieodpłatna mediacja prowadzona jest w ramach nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego. Pomoc w sporządzeniu pism otrzymasz we wszystkim, we wszystkich punktach w Polsce rozmieszczonych w każdym z powiatów. Pierwszym krokiem jest zgłoszenie się do punktu nieodpłatnej pomocy prawnej lub poradnictwa obywatelskiego w swoim regionie. Informacje o lokaliz-, o lokalizacjach takich punktów można znaleźć na stronach internetowych urzędów gmin czy też powiatów.
W punkcie uzyskujemy wstępną konsultację, podczas której zostanie ocenione, czy nasza sprawa kwalifikuje się do mediacji. Jeżeli, jeśli nasza sprawa zostaje zakwalifikowana, zostanie zakwalifikowana do mediacji, to zostanie wybrany mediator, który poprowadzi proces mediacyjny. Mediator skontaktuje się z obiema stronami, aby ustalić dodatny, dogodny termin spotkania. Podczas mediacji mediator będzie wspierał strony w dążeniu do porozumienia. Jeśli strony osiągną porozumienie, zostanie ono spisane i podpisane przez wszystkie zaangażowane w ten, w ten proces strony. W przypadku nieosiągnięcia porozumienia strony mogą zdecydować się na inne forma, formy rozwiązania konfliktu, takie jak postępowanie sądowe bądź też inne postępowanie. Organizacje pozarządowe prowadzące punkty nieodpłatnej pomocy podpisują umowę z mediatorem, który jest uprawniony do przeprowadzenia mediacji między stronami konfliktu. Nieodpłatna mediacja jest udzielana także w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej prowadzonych przez adwokatów i radców prawnych, którzy jednocześnie mają uprawnienia mediatora. Niektóre z punktów dysponują, dysponują dyżurami, które mają, mogą się specjalizować w mediacji. Jeżeli w danym powiecie żaden punkt nie ustalił takiej specjalizacji, nie oznacza to, że nie ma możliwości, y, możliwości zapisania, zapisania się na taką usługę. W takim przypadku najlepiej jest skontaktować się telefonicznie ze starostwem powiatowym i poprosić o udzielenie informacji, w których punktach prowadzona jest mediacja. Informacje o dostępnych punktach znajdują się także w starostwach powiatowych, urzędach gminy, urzędach miasta oraz na ich stronach internetowych. Możemy również skorzystać ze stron internetowych organizacji prowadzących bezpłatne poradnictwo obywatelskie bądź też bezpłatne poradnictwo prawne. Podsumowując, bezpłatna mediacja w ramach nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego oraz nieodpłatnej pomocy prawnej to cenne narzędzie, które może pomóc w rozwiązaniu konfliktu w sposób szybki, tani i skuteczny. Dzięki, dzięki mediacji możemy uniknąć długotrwałych i kosztownych procesów.
Jednocześnie zachowując kontrolę nad rozwiązaniem konfliktu i dbając o relacje międzyludzkie. Jeśli znajdujesz się w trudnej sytuacji życiowej i potrzebujesz wsparcia, warto skorzystać z dostępnych programów nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa obywatelskiego.